Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku Zostań Guru MLM z Michałem Kłosowiczem i dziś 24. odcinek mojego podcastu i porozmawiamy o tym, co uważam, że dotyczy nas wszystkich, bez względu na poziom doświadczenia, czyli będziemy rozmawiać o pewności i stresie przed spotkaniem z potencjalnym klientem czy partnerem biznesowym. Ale zanim to, przypominam i zachęcam Was do obserwowania mnie na Instagramie Michal_Klosowicz, kliknięcia dzwoneczka, jeśli słuchacie mnie na YouTubie i zachęcam oczywiście do udostępnienia czy to screenshota, czy całego nagrania w Waszych zespołach z komentarzem, co dla Was w tym odcinku było największą wartością i dlaczego osoby z Waszych zespołów powinny wysłuchać tego odcinka. Bo w to, co wierzę, dzielenie się wiedzą w marketingu sieciowym jest kluczem dla każdego sponsora do tego, żeby jak najszybciej osiągnąć sukces. Bo jeśli Twój zespół uczy się nie tylko od siebie, ale i od innych zewnętrznych trenerów, to szybciej wzrasta, szybciej się uczy, a Ty szybciej idziesz do przodu. No więc do tematu. Wiesz, jak to jest. Masz umówione ważne spotkanie, ale tuż przed nim czujesz, że żołądek zaczyna ci się kurczyć. Ręce lekko drżą, a myśli zaczynają krążyć wokół tego, co może pójść nie tak. Któż tego nie miał? Jeśli nie żołądek, zaczyna ci kołatać serce, zaczynają się pocić dłonie, albo po prostu zaczynają pulsować ci skronie. Ale spokojnie, mam dla ciebie 3 sprawdzone metody, które pomogą ci zwiększyć pewność siebie i zapanować nad stresem. Więc jeśli jesteście gotowi, weźcie kartki, długopisy i zaczynamy. Pierwsza metoda, nazywam ją techniką zwycięzcy. Ta technika jest bardzo, bardzo prosta. Metoda wizualizacji, która naprawdę może zdziałać cuda. Pewnie nie raz o niej słyszeliście, ja uwielbiam do niej wracać, bo wiele osób jest sceptycznych, ale kiedy ją przetestuje i sprawdzi na sobie, okazuje się, że naprawdę podnosi pewność siebie. Na czym ona polega? Na kilka minut przed spotkaniem znajdź spokojne miejsce, zamknij oczy i wyobraź sobie, że już osiągnąłeś sukces. Już jesteś po tym spotkaniu, osoba dołącza do twojego biznesu. Zobacz siebie, jak z pewnością siebie wchodzisz na spotkanie, uśmiechasz się, nawiązujesz kontakt i prowadzisz rozmowę tak, jakbyś był najswobodniejszą osobą na świecie. Wyobraź sobie, że twój rozmówca jest zafascynowany tym, co mówisz, a spotkanie kończy się sukcesem. To nie tylko ćwiczenie wyobraźni. To twoja podświadomość tak naprawdę zaczyna działać na twoją korzyść. Uruchamiasz machinę, kiedy wizualizujesz sukces. W ten sposób możesz przede wszystkim zredukować swój stres i wejść na spotkanie z nastawieniem jestem zwycięzcą. Proste, ale niezwykle skuteczne. Zachęcam Was do przetestowania. Napiszcie w komentarzu, czy to pod filmem na YouTubie, czy na Instagramie, czy na Spotify'u, jak zadziałała technika zwycięzcy.
Drugą metodą, którą chcę się z Wami podzielić, to oddychaj głęboko i równomiernie. To coś, co też mogłeś usłyszeć wcześniej. Celowo nie odkrywam niesamowicie tajemnych technik, jeżeli chodzi o radzenie ze spotkaniami, bo wierzę, że wszystko, co można było, zostało już odkryte, tylko po prostu nie trafiło do ciebie we właściwym momencie i może teraz jest ten moment. To metoda, którą może słyszałeś wcześniej, ale nigdy świadomie jej nie stosowałeś. To głębokie oddychanie. Kiedy jesteśmy zestresowani, nasze ciało zaczyna automatem podświadomie reagować. Oddech się spłyca, przyspiesza, co potęguje uczucie niepokoju i wzmaga poziom stresu. Dzieje się to poza naszą kontrolą. Ale co możesz zrobić, to na kilka minut przed spotkaniem, jeśli jeszcze jesteś w samochodzie albo nie wszedłeś na salę, spróbuj prostego ćwiczenia oddechowego. Weź głęboki wdech przez nos, licząc do 4, kiedy bierzesz wdech. Zatrzymaj ten oddech na kolejne 4 sekundy, a następnie powoli wypuść powietrze ustami, licząc do 6. Powtórz to kilka razy i zobaczysz niesamowite rezultaty. Jak mimowolnie zaczynasz się uspokajać. Dlaczego to działa? Bo głębokie oddychanie sygnalizuje twojemu mózgowi, że nie ma powodu do paniki. Obniża to poziom kortyzolu, czyli naszego hormonu stresu, i pomaga ci odzyskać kontrolę nad swoimi emocjami. Wchodząc na spotkanie z bardziej zrelaksowanym ciałem, zyskujesz też większą pewność siebie. Więc druga moja wskazówka, jeśli wizualizacja to nie jest twój kawałek i twoja działka, to spróbuj oddechu, bo to może zrobić absolutnie każdy. I trzecia rzecz, nieraz to pewnie słyszałeś od swojego sponsora, od lidera, od crossline'a. Kluczem dobrego spotkania jest przygotowanie. Ale przygotowanie z małym twistem dzisiaj, o czym mało kto wie. Bo nie chodzi tylko o przygotowanie się merytoryczne. Chodzi o przygotowanie mentalne do spotkania. Przed spotkaniem zachęcam Cię do zrobienia szybkiego przeglądu swoich mocnych stron. Pomyśl o swoich największych sukcesach w marketingu sieciowym, w innych dziedzinach życia. Zapisz je, jeśli to Ci pomoże. W momencie, gdy poczujesz, że stres i strach zaczynają Cię przytłaczać, przypomnij sobie te sukcesy. Przypomnij sobie te sukcesy, które już odnosiłeś w swoim życiu i zadaj sobie jedno najważniejsze pytanie. Skoro mogłem osiągnąć to czy tamto, to dlaczego teraz miałoby być inaczej? Takie przygotowanie sprawi, że wejdziesz na spokojnie, z takim poczuciem, że jesteś gotowy. I nawet jeżeli coś pójdzie nie po twojej myśli, będziesz wiedział, że masz narzędzia, masz doświadczenie, aby sobie z tym poradzić. Pamiętaj, pewność siebie i przygotowanie to najlepszy klucz do tego, żeby jakieś nieprzewidziane rzeczy nie wytrąciły cię z równowagi.
Trzy metody, czyli przygotowanie do spotkania z twistem, czyli mentalne przygotowanie się do spotkania, głębokie oddechy metodą 4-4-6 i technika zwycięzcy, to trzy metody, które naprawdę mogą pomóc Ci w tym, aby spotkania nie wiązały się dla Ciebie ze stresem. Tak samo możesz wykonywać to przed każdą stresującą Cię czynnością. Trzy metody, sprawdź, która z nich jest najlepsza dla Ciebie i podziel się w komentarzu pod nagraniem na YouTubie, na Spotify bądź na Instagramie, udostępniając ten odcinek wśród swoich znajomych, a ja z przyjemnością też udostępnię Cię na swoich social mediach. Więc to już wszystko na dziś. Omówiliśmy trzy proste, ale skuteczne sposoby na zwiększenie pewności siebie i zapanowanie nad stresem przed spotkaniem z potencjalnym klientem czy partnerem. Pamiętaj, pewność siebie to klucz do sukcesu w marketingu sieciowym. To ona pozwala nawiązywać relacje, budować zaufanie i finalnie osiągać Twoje cele. Mam nadzieję, że te wskazówki okażą się dla Ciebie bardzo pomocne. Jeśli tak, zostaw recenzję, podziel się podcastem z innymi i daj znać, jak Ty radzisz sobie ze stresem przed ważnymi spotkaniami. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Zostań Guru MLM z Michałem Klosowiczem.